Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj hashtag promo ostatnia szansa. Odcinek, który miał być ostatni dzień grudnia tamtego roku, ale niestety nie daliśmy rady, brakło nam czasu. No i też trochę się chcemy pozmieniać na naszych kanałach i powiem wam na samym wstępie od razu, że ruszamy z trzema nowymi też kanałami. Tak, z trzema nowymi kanałami. Chcemy, żeby DadSonPL był takim kanałem bardziej... A to się jutro dowiecie, bo jutro będzie na ten temat, dowiecie się o tych dwóch kanałach, o trzech kanałach, a dzisiaj się dowiecie tylko o jednym, bo na samym końcu wam pokażę ten pierwszy, bo już jest gotowy. Te kolejne będą jutro pokazane, a w sobotę właśnie będzie pierwszy odcinek na tym nowym kanale. Dobra, ale nie będziemy przedłużać, wbijajcie na Grucha XD, bo bardzo dziękuję, że 930 subskrypcji już jest i na Jason 790. Jeśli ktoś nie subuje, to zostawić suba. Zobaczymy, kto będzie pierwszy miał tysiaka. No nie wiem, czemu w ogóle mam tu TikToka otwartego, no ale dobra, TikTok 3100, lecimy z hashtag promo, koniec gadania. Na samym końcu będzie ten nowy kanał, ale jedna uwaga. Zanim zaczniemy, każdy z was, kto będzie na tym odcinku hashtag promo, a wszystkich otworzyłem, kto napisali hashtag promo, macie jedno proste zadanie. Wejść do każdego, kogo dzisiaj otworzę. Ja będę w komentarzu wrzucał linki do waszych kanałów, więc będzie można kliknąć i zostawić każdemu suba. Ja każdemu zostawię suba, więc nie ma problemu. Większość już tak mam u was chyba, większość z was jest subskrypcja moja, więc... Dobra, koniec gadania, lecimy. Pierwszy Rekin 16 subskrypcji i mamy tu Among Us, Fong Us, Gang, jakieś, nie wiem co to w ogóle jest. Ocenia youtuberów, jakieś takie vlogi, dobra. Jeśli ktoś będzie chciał zobaczyć, co on nagrywa, to wbija. Ja nie będę dzisiaj pokazywał, tylko mniej więcej też ocenię. Tu mi brakuje banera. Nazwa fajna, Rekin. Widzę, że fanem jesteś też Amonga. FIFA! Jest FIFA. FIFA, myślałem, że już nie gra w FIFA 2001, 2000. W ogóle dla mnie ostatnio FIFA to są wszystkie takie same, tylko się składy aktualizują, a niczym się nie różnią te gry. Tak naprawdę nie wiem, czy wam tak też tak jest. Chociaż ja lubię sobie pograć w FIFA, sami sobie piknąć. Dobra. Koniec gadania, lecimy, wbijajcie na Beret Bro. Mati Gaming YouTube. Mati Gaming YouTube. Trudno mi powiedzieć, co on tu nagrywa. Minecraft. A to nie wiem, co to jest. Jednogodzinne, coś nagrałeś, jakiś, nie znam tego paliona, jakiegoś miliona. Dobra, lecimy dalej. Mati Gaming Plus. Czyli to jest, tak, to jest ten sam youtuber, znaczy, tylko nie tylko my mamy podwójny kanał, ale wy też macie czasami 2, 3, 4, 5, 10 i tak dalej. Tup tam. 1, 2, 3.
Najlepsza pizzeria pod słońce i wampir. To jest. Jesteśmy zgubieni. Roblox. Dobra, o, Fall Guys jest w Robloxie, to nawet nie wiedziałem. Muszę sobie kiedyś zobaczyć. Dobra, leci Miki 7 Pro, znamy się oczywiście z Fortnite'a. Nowy kanał na YouTubie tydzień temu. No to z ciekawości wejdę później. Czokuś Monster i to, co mi brakuje poprzednich, którzy byli wcześniej, to, że to jest chyba pierwsza osoba, która ma baner. A baner to jest fajna rzecz, bo można, jak widzicie, podkreślić nazwę, raz, a po drugie można jeszcze dać inne rzeczy, a u ciebie tego nie ma, Czokuś, więc ja ci później powiem, o co chodzi, oglądaj dalej. I tutaj mamy co? CSGO, Minecrafta, Brawl Starsa, GTA, World of Tanks i tak dalej. Dobra, lecimy dalej, nie będziemy przedłużać. Rofix a la GTA, czyli coś tu będzie z GTA nagrywane u Rofixa. Na razie tylko miesiąc temu był jakiś GTA 5, 3 sekretne bronie. Dobra. PM Rofix. Fortnite, Fortnite, Fortnite. Dużo osób ogólnie gra w Fortnite'a, tak? Coraz więcej odpuszcza Brawl Starsa, Clash Royale i tak dalej. Widzicie, tutaj mamy już jedną rzecz na tym banerze, że jest blink, to jest F, to znaczy chyba domyślam się, że chodzi o Facebooka, więc macie nazwę, możecie go znaleźć na Facebooku i macie nazwę jego Discorda, więc zobaczcie, to, że ten baner jest no jakoś trochę poprawia jakość waszego kanału, można jeszcze umieścić różne rzeczy. Dobra, o, na razie najwięcej, 354 suby. I oczywiście Fortnite i konkursy 20 PLN-ów można było wygrać, bijajcie. Buźka, nie wiem, jak przeczytać tą nazwę, <laughs> bardzo mi się podoba. Ale ciężka pewnie do odszukania przez innych. O nie, uruchomiło mi się. Mamy tu Rocket League. Dalej lecimy, lecimy. Sniper Alan Android. I to pierwsza rzecz, która mi się tutaj zauważyłem, to jest baner, który często gdzieś widzę u innych osób. Nie wiem, czemu wy używacie często tego banera. On jest tak popularny. W ogóle nie wiem, co to jest, bo tu widzę ING, tu widzę Hitachi, tu jakieś napisy chińskie czy tam japońskie. To jest, nie wiem, co to jest jakiś... No oczywiście jakiś kraj, jakaś miejscowość, ale co? Czemu? Dobra, lecimy dalej. Wiecie do snajpera, do innych poprzednich. Alisa, dwie subskrypcje. I tu muszę sobie zobaczyć, co to jest. Co ty nagrałaś? O, TikToka. Widzicie, też można sobie umieszczać informacje tutaj, albo było fajnie jak banner, chyba to jest drugi kanał, jak dobrze pamiętam, nie? Bo tak mi pisałaś. Dobra, lecimy dalej. Matso R. Tu Matso R ma banerek. Ale mógłbyś jeszcze zawieźć jakieś informacje. Brawl Stars, FIFA, Roblox? Dobra, lecimy dalej. O, widzicie? To, co mówiłem wcześniej. Hitachi, ENG, to samo, Margur, 90 subów.
Dobra, lecimy dalej, dalej, bo czasu nie ma. Gibsonek Oficjal. Wbijajcie oczywiście do Margura. Among Us, nowy gość. Czy tutaj jakieś rozmowy, vlogi? Jakaś pizzeria. Dziadek i Patryk. Dobra, bijajcie, jeśli was interesuje. Właśnie bijajcie do wszystkich. White, 5 subskrypcji. Moje intro, rok temu nagrane. White, dawaj, dawaj, co się tak obijasz? Kurde, przeleciałem, patrzcie, ile tego jeszcze jest. I tu mamy Nisoslav. Nisoslav ma Forza i dużo lubi samochodów. Bardzo dużo. Among też się tam pojawił. Jako nijaki. Jako nijaki tu właśnie to, co wam chcę bardzo, bardzo, bardzo przekazać, to, że widzicie, w ten sposób można wykorzystać baner. Jako nijaki robi to idealnie. Ogólnie ma świetne miniaturki, chyba nawet lepsze od moich. No to szczególnie to ostatnie to są kozak. Ta jest świetna, ta jest fajna, ta jest też super. No super jako nijaki. I to co na banerze, zobaczcie, na banerze możemy wszystko zamieścić. Do Twitcha i do tego i tak dalej. Jakoś to fajnie wygląda i to też można dodać, zobaczcie, tu też można od razu też dodać linki. Baner, bardzo ważna rzecz moim zdaniem. Zresztą będziemy też chyba nagrywać recenzję kursu od Freeza, więc ja mogę powiedzieć, że tam też mówię o banerze, o miniaturce i tak dalej, takich rzeczy podstawowych moim zdaniem. Ale o tym się też dowiecie. Dobra, lecimy dalej. Marcelek XD. Też gdzieś kojarzę to zdjęcie, nie wiem gdzie, skąd. Gramy Fortnite, dobra, lecimy dalej. Jako nijaki właściwie ma na razie chyba najwięcej subów tutaj, jak widzę. Po 376. A Diursa. Fortnite i Among. I brak banera. No gdzie tam baner? Dawaj baner. Daj dawać. A tu? Polish Gamer. Polish Gamer ogólnie to nie wiem, czy zauważyłem. Ja zauważyłem, znaczy. Nie wiem, czy wy zauważyliście, ale to jest bardzo popularny nick na YouTube. Polish Gamer. Ja chyba znam z 10 osób, które ma Polish Gamer. Ale jest fajny baner. Podoba mi się kolorystycznie. Chyba nawet sam kiedyś taki miałem. Dobra, lecimy dalej. Ale widzicie, co nagrywa? Brawl Stars, Amonga, Fortnite'a i ogólnie to, co my gramy wszyscy. Lord Mame, Marcel Janusz. Okej, co tu masz? Konkurs. Jest Brawl Stars, Among i Goat Simulator. Czy ktoś z was grał w Simulator Kozy? Kiedyś graliśmy. Nevron YouTube. R6 z widzami. Fortnite. Fall Guys. Ogólnie w większości kanałów się powtarza to samo. Fortnite, Brawl Stars, Fall Guys, Among. Lubisz gry, subuj kanał z dzwonem. Oczywiście, właśnie. Subujcie wszystkie kanały, jakie wejdziemy. I wbijajcie do Mistrza 1929. O, fajna nazwa. 1929. Jak widzicie, ma aż tyle tego. Lecimy dalej. Kapi 990, chyba ta osoba, która dużo czekała na to, żeby się pojawić na promo, bo wam pisał dwa razy. Tak. I mamy Brown Starsa, 26 subskrypcji. I lecimy Aidon, Aidon, dawaj filmy. Gdzie są filmy, Aidon? Musisz tutaj stówę wbić, pamiętasz? Dobra, lecimy Bartek Gaming. Mamy tutaj Nowy Rok, mamy tutaj... Ogólnie zauważyłem, że dużo osób jakby zaczęło nagrywać w okresie tym przedświątecznym albo właśnie teraz w jakby ferie, tak? Bo teraz macie ferie, siedzicie w domu. Dobra, lecimy dalej. Alisa Games, o! To jest twój drugi kanał, tak? Jak dobrze pamiętam. Tamten był pierwszy. I zobaczcie, siemanko. Bardzo fajny, prosty banerek z napisem siemanko. I od razu tego suba się łatwiej dodaje. Ok, lecimy dalej. Zostaw suba typuch. Lecimy po... Myślę, że jakiś odcinek powstanie, ale może nie na tym kanale, odnośnie tego, jak odpowiednio docinać, ustawiać baner, bo to jest, dostosuje się do wielkości ekranu telewizora, komputera, tabletu i telefonu, więc czasami nie wiemy, co tam dalej się znajduje. Właśnie tutaj lecimy, nie wiadomo, czy po 1000? Już masz 1900. O, typuch ma najwięcej. Też ciekawe miniaturki, Wesołych Świąt. Czerwony jest, Among i filmów jest. Myślałem, że więcej. To nawet dużo ci się udało wbić 1900. To ja mam więcej na tym Grucha XD i mam mniej od ciebie. Dobra, lecimy dalej. Bembus. Fajny baner. Lubię takie kwadratowe przejścia koloru, bardzo fajnie to wygląda, tylko tutaj brakuje oczywiście to napisów. I tu mamy Fortnite. Fajnie by było też, jakbyś dawał różne miniaturki do filmów. Wtedy nie jest to tak samo. Nawet dać czasami lepszą miniaturkę z jakiegoś screena niż wszystkie takie same. Ale o tym będzie na innym kanale, tam się wszystkiego fajnie dowiecie. Kaksi 24 suby, patrzcie. Też tak macie? Patrz, miał 24, a teraz ma 23.
Opowiem wam, że ostatnio YouTube mnie strasznie zaskakuje. Mi też, nie wiem, kasują się subskrypcje. Jednego dnia mam 6200 tam 80, a następnego mam o 30 mniej. Sub. O. Kazo. Instagram, Kazo, podkreślnik KR, tylko Kazo, jakby były białe litery, to by bardziej czytelne, ale tak to. Okej, no ale gdzie filmy? Gdzie filmy? Dragon YouTube. O, widzicie, subskrybuj napis. Ziemniak to ziomek. Dragon, są informacje. Tu też możesz, to ja bym przerzucił na drugą stronę. A tutaj są można te klikane zrobić. Jest w opcjach taką, ale o tym się dowiecie. 72 suby. Zon, subskrybuj po więcej filmów. Okej. 43 z moim. Kariera FIFA. O, kolejny fifiarz. Kuba Babilon. No to lecimy do Kuby. Będziesz miał drugą. Kuba, drugiego. Subskrybuj kanał po więcej. Administer. Tutaj pewnie dużo Amonga. Ale nie tylko. Roblox. Pozdrawiamy. Dark Adminer Fortnite. No jak macie w nazwie Fortnite, to znaczy, że jesteście fanem Fortnite'a raczej, tak? Ale inne gry się też pojawiają, wbijajcie do niego. Mafios. Fortnite. Tutaj to mnie zastanawia, co tu jest. Ciekawe, okej. Lecimy dalej. Elderyn. Elderyn. Gramy z widzami do rana. 8. Ciekawe, ile ten odcinek ma. Zobaczcie, z ciekawości, ile ma ten odcinek, bo do rana, to czyli co graliśmy po ileś tam godzin. Dobra, dawaj, Jezu, ile tego jeszcze jest. To będzie taki długi odcinek? Dobra, lecimy dalej. Subiki i lajki mile widziane. Widzicie, Maisie, o, pozdrawiam Maisie'ego. Maisie 333. O, zgłoszenie do konkursu. Dobra, Oli Panda. Oli... Zostawiłem tu? Zostawiłem. Oli Panda. Fortnite. Jest Fortnite'cik. Jest i Dragon Ball. Pokémon. Mogę to robić. I znowu ta mapka. Znaczy ta banerek. Roger, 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 co ty tam masz? Wyniki konkursu, czyli patrzcie, dużo osób robi konkursy. Miki Król. Miki Król, fajna nazwa. I jest też Fortnite, bijajcie do króla. Żeby kogoś tutaj nie... Kuba Łowiński, czyli The Head Production. Co tam u Kuba u ciebie? 46 subskrypcji.
Ciekawe. Muszę tu wbić, tydzień temu miałem wbić właśnie, bo mówię, że będziesz Sonika nagrywał. Coś tam. Dobra, lecimy. Lolusie Games, 463 subskrypcje. Lolusie, gdzie Fortnite? Gdzie Fortnite się pytam. Dalej. Story, 23 suby. Moje pierwsze intro. O, ja też miałem zrobić jakieś intro. I teraz pytanie, czy się robi jeszcze intro, czy nie? To w zależności od kanału. Freeze o tym nawet mówił w 8 kursie. Kola, Kola, YouTube, Kola. Kola, pozdrawiamy Kolę. Moje 11 urodziny. O, miesiąc temu. Wszystkiego najlepszego, jak nie składałem. Zostawiłem suba, a tu już miałem suba. Plastuś. No, fajny baner. Plastuś. Nie wiem. <laughs> Ale ciekawy baner. Nie to, że śmieszny, ale ciekawy, okej. Tu chyba jakiś człowiek jest, nie? Tu usta i głowa i taki plastusiowy człowiek, dobra. Lecimy dalej. Darings Official, właśnie. Czemu cię nie widać subów? Ile masz subskrypcji? Napisz w komentarzach. I czemu to usuwacie? Są minusy w większości chyba. Albo plusy? Nie, minusy, że nie pokazujecie, ile macie subów. Pokazujcie, ile macie subów. Mało osób wtedy subuje. Zostaw lajka, zostaw suba. Dobra, Mobile Wars, film w każdy czwartek. Co dzisiaj jest? Poniedziałek. Mój serwer Discord, subskrybuj na rozwinięcie kanału. Zostawiajcie, o leci, patrzcie, Mobile Wars leci po subskrypcję. Tu stream, tutaj coś, ja nie mogę, normalnie będziesz mnie gonił. Pająk 99263 suby, przygoda 3 potrzebne mi jeden lub dwie osoby do... <laughs> Co to jest? Okej. Wbijajcie się, bo tutaj ciekawy odcinek. Ciekawy może być odcinek, bo nie wiem, co tu chodzi z tego tytułu. Ale wbijamy. Dobra, tańczący banan, daj suba i tutaj Fortnite i Brawl Stars. Uratowanie świata, właśnie, muszę sobie zagrać. Sizu 01, Assassin's Creed Odyseja, Monster Hunter. Na razie 2. Ale to wiecie, zaczyna się chyba. Sobota YouTube. Sobotnie filmiki, lecimy pod 250 subskrypcji. Pamiętajcie o tych banerkach, żeby je zmieniać. Miniaturki. Żeby nie było tak samo zawsze. To lepiej właśnie oddać na przykład tego screena, jak ktoś rzuca tutaj o na przykład z tego i będzie bardziej ciekawie, mówię ci. Sizu drugi raz, nie wiem, czemu mi się uruchomił drugi raz. Dominik Gaming, jak zrobić miniaturkę. Widzicie? Możecie, jak ktoś nie ma pomysłu na miniaturkę, to możecie do niego bić. Boski Rogal. Boski Rogal też dobra nazwa. Jak rzucić piłką, poradnik.
Dobra, wbijać. Dobra, Michu, Minecraft, Aftowiec Games. Michałek. Intro jest, miesiąc temu stworzone, no to teraz czas na kolejne filmy, Michałek. Miko, Jezu, Mika nie miała supa, to jest normalnie dziwne. Dobra, Igor Grabowski, mamy Standoff dwójkę. Ostatnio w to zainstalowałem. Powiem wam. Reku? Reku, masz 590 subów i nie ma żadnego filmu. Dawać, spocony kądzik. Jakiś spoconiec w Fortnite, bo już widać po miniaturce, widać po filmach. Antix Polska. 828 subskrypcji. Palion Milion. Kto to jest ten Palion Milion? Chyba jestem jakiś zacofany. Od dawna chyba nie byłem w internecie. Dobra, lecimy dalej. Candy, o! Widzicie? Drugi raz widzę to. Co wy to bierzecie? Co tu mamy? Standoffa dwójkę i Brown Stars, ale widzę, że teraz dużo standoffa. X-Sonics 92 suby i mamy tu Fortnite'a, Fortnite. Lecimy dalej, bo Crimex 1204 Gaming czeka. 51 subów i mamy znowu Fortnite'a. I Fortnite'a. Ile tu jeszcze osób? Ja nie mogę. Kto to obejrzy do końca, zostawia 3 serduszka. Kai, 1630 parę subskrypcji. Jesteś tu nowy? Hejka, jestem tu nowy. Wszędzie nawiązuję ogólnie do swoich filmów. Do klocków, tak? Bo w większości tu ma klocki. Dobra, lecimy dalej. Prince Sorrow. On tutaj... O, czyżby tutaj były takie gry? Zobaczcie. Wbijajcie do niego. Papug. O papugu nie trzeba dużo mówić. Osiągnięcie zdobyte, zostawiłeś suba. Banner jest, jest. 7 subów, 10 jest, jest. I patrzcie, przez 3 tygodnie normalnie 3 filmy. Papug, robisz postępy. Więcej dawaj. O, polecane filmy ma. No ja, normalnie. To wbijajcie do papuga. Dobra, Real Life. 534 subskrypcje i Jutek ciśnie Hofera. <laughs> Co to jest? Wbijajcie. O, Kupikowski Gaming OM. I powracam na YouTubie, czytaj opis, kończę z YouTube'em, patrz opis. <laughs> Dobra, dobra, okej. Man NG272267 MZ Konin. 50. Ktoś tu lubi podróżować autobusem? Wycieczka służbowa po Wałbrzychu?
O to jest. Muszę to wbić, ja tu mam suba. A teraz na koniec 21 minut, matko boska. Kto wytrwał, to zobaczy nasz nowy kanał, jeden z trzech nowych kanałów, a ten właśnie pierwszy, który wam pokażę, będzie dotyczył gotowania, ale nie takiego normalnego gotowania. Kanał się nazywa Stać przy garach. Będziemy tu gotować różne rzeczy. Będziemy próbować ogólnie różnych nowych smaków, będziemy łączyć różne smaki. Zrobimy nową wersję czosn burgera, bo takiego trochę dziwnego, bo z chipsami, który jest popularny w Meksyku lub chyba Kolumbii, już nie pamiętam. Będzie o tym odcinek. Pierwszy odcinek w Stać przy garach będzie w sobotę, więc zobaczcie, co będziemy testować, bo będziemy testować. Mamy gotowanie, mamy testowanie i wyzwanie. Gotowanie, testowanie i wyzwanie. Tak, będziemy robić tu też wyzwania jakieś związane z jedzeniem, czy będziemy łączyć dziwne smaki. Trochę inspirowaliśmy się podbitymi garami z chłopaków 5 sposobów na, bo oglądamy ich dość często i chcemy tworzyć właśnie content związany z gotowaniem, testowaniem, wyzwaniami, wszystko co związane z jedzeniem, więc jeśli, no już na DadSonPL nic z jedzenia nie będzie, tylko wszystko z jedzeniem będzie tutaj, na tym kanale. Jest też Facebook, już możecie wbić. Widzicie, tutaj mam logo, tu mamy tekst, mamy ten i tu mamy Facebooka i Instagrama też już mamy, będziemy wrzucać tam różne rzeczy. Więc jeśli chcecie, zostawcie subskrypcję na naszym nowym kanale Stać przy garach. Będziemy stać przy garach. No to co, kończymy. A jutro będzie odcinek specjalny związany z rozwijaniem naszego kanału, bo powiem wam o tych dwóch kolejnych też nowych kanałach, ale chcę wam pokazać, jakie tu będą dalej zmiany, bo tych zmian będzie więcej. Rozbiliśmy to na więcej ilość kanałów, żeby każdy mógł wejść tam, gdzie będzie chciał. Tak. Nie, żeby będzie tak jakiś miszmasz, wszystko i nic na jednym kanale, tylko po prostu będzie kilka kanałów. Jeśli ktoś chce oglądać gotowanie, testowanie, wyzwania, myślę, że to będzie dość śmiesznie, bo Jason nie lubi na przykład różnych rzeczy, na przykład jajka. Jak on widzi jajko, to ma odruch wymiotny, więc będzie śmiesznie, będziemy próbować jajka. Tak, stuletnie. Dobra, nie, żartowałem. Dobra, kończę już odcinek, bo już jest bardzo długi. To widzimy się już jutro na DadSonPL. Już wszystko się jutro dowiecie. Dobra, kończymy. Bijecie na nasze inne kanały, czyli na Grucha XD i na Jason.pl i na TikToka. Elo.